Właśnie. Patrzcie, właśnie w tym miasteczku będę kupował auto, takie malutkie. dwa tysiące ludzi.
Jest, jest gang. Trzy Y na mikrofonach. Hej. Zgadnij, kto wraca.
Siemanko wszystkim. Jeśli widzicie w tytule, dzisiaj się będę rozstawał z moim autem B M W E czterdzieści sześć trzy trzy zero C I. A wielu z was zawsze mnie prosiło o to, żebym zrobił filmik właśnie z moją B M K. I jakoś nigdy go nie zrobiłem, a, a to, że dzisiaj jadę sprzedać moje B M W i kupić nowe auto. Także dzisiaj zrobię taki filmik. Chociaż nie wiem, jak mi się to uda, bo sami słyszycie, jak wieje, jest okropny wiatr. Także, także stanę pewnie gdzieś tam na truck stopie i, i zrobię jakiegoś walk arounda, pokażę wam mniej więcej, jakie jest to moje B M W. Jeżeli chodzi właśnie odnośnie B M W, jak widzicie, zaświeciła się lampka check engine. Zaświeciła się dosłownie trzy dni temu, jak już wiedziałem, że będę kupował nowe auto. A wyłączę muzykę może. A, posiadam tą B M K już osiem lat. osiem równych lat. I mam na niej dwieście trzydzieści pięć tysięcy mil. Na kilometry trzeba pomnożyć sobie razy jeden kropka sześć, no to myślę, że to będzie jakieś trzysta siedemdziesiąt tysięcy kilometrów. I powiem wam, że to jest no, złote auto. Złote auto służyło mi przez osiem lat bardzo, bardzo, bardzo wiernie, że tak powiem. Praktycznie zero problemów. Zmie-, wymieniłem raz skrzynię, bo mam niestety automata. Wcześniej miałem też B M K, taką samą E czterdzieści sześć, tylko że była czterodrzwiowa i, i była w biegach, ale niestety ją rozbiłem na takim właśnie autostradzie. <laughs> Także, także zaraz po niej kupiłem sobie to, no i mam już ją, w sumie to jest moje drugie auto w Stanach, te odkąd jestem w Stanach. No i teraz dzisiaj będę kupował trzecie. A, no i tak jak mówiłem, zero problemów było, oprócz tej oczywiście skrzyni biegów, chociaż mnie to dużo wcale nie kosztowało, bo zapłaciłem tylko tysiąc dolarów za skrzynię biegów. To jest tak, jak wy byście zapłacili jakieś tysiąc złotych, także wcale to nie był aż taki duży wydatek. Ale wtedy bolało, bolało, bo miałem wtedy właśnie naście lat, naście, naście. To, be, to jest, a, nie wiem, czy mówiłem wcześniej, zapomniałem, ale to jest B M K z dwa tysiące trzeciego roku i kupiłem ją, kupiłem ją czteroletnią za dziesięć tysięcy dolarów. Tak, i, i to nie jest żadne kombinowane auto, tylko po prostu miało troszkę więcej, więcej najechane mil. Kurde, wyskoczy, patrzcie, wyskoczyła mi ta z tego, bo już A tak czy inaczej służyło mi autko zajebiście. Kiedyś robiłem filmik jak e, z Thanksgiving, wielu, kilku z was pytało mnie właśnie, co to są te lampki, co jest na środku. Shit, coś wjechałem. A, na la i, i ten brake. A, zepsuły mi się sensory właśnie od trakcji. To było dwa lata temu w zimie, po prostu jak jest zimno, to te sensory czasami się wyłączały same, nie wiem, jakaś... Coś tam było takiego, że po prostu, no i raz mi się tak zrobiło, że już po prostu już nie mogłem włączyć trakcji a, z powrotem, no i tak zostało i ogólnie od dwóch lat nie, nie, w ogóle nie wkładam w tą B M K żadnych pieniędzy, w ogóle nic nie naprawiałem, także jadę ją teraz oddać. Ona jest w dosyć dobrym stanie, znaczy w dobrym, jeżeli chodzi o wygląd w środku, ale z wierzchu już jest pobijana. A jakieś dwa miesiące temu, pod koniec zimy, miałem mały wypadeczek nią, a taka pani wyjechała mi pick-upem na światłach, po prostu dała na wsteczny i wyjechała mi w przód. Wiem, że będzie trudno uwierzyć, ale później zobaczycie, jak wygląda ten przód. Tylko maska jest lekko zgięta, ale, ale skasowałem za to chyba tysiąc pięćset dolarów, a za tą maskę. I nie naprawiałem, bo wiedziałem, że na wiosnę będę kupował nowe auto, także wolałem skasować, wiesz, skasować tysiąc pięćset i po prostu sprzedać auto takie, jakie, jakie będzie. No i tu ogólnie widzicie, odchodzą te, te okleiny. Z tyłu to samo, nie wiem, czy widzicie, bo jadę, trzymam jedną ręką kierownicę. A zawieszenie z przodu mam wyrąbane już totalnie. Jeżeli chodzi właśnie o wahacze czy coś, to są ok, bo to kiedyś tam robiłem jakieś pięć lat temu. Robiłem ogólnie wszystko sam, właśnie oprócz skrzyni. A i co jeszcze? Ogólnie nic takiego w niej nie ma. Tam gdzieś olej lekko cieknie, lekko tam o, cieknie płyn od chłodnicy. Ale to jest tak, że po prostu to raz na miesiąc coś tam doleję, wcale niedużo. Ale nie, po prostu już tego nie naprawiałem, bo wiedziałem, że, że auto już ma za dużo mil i się nie opłaca zbytnio w niego wkładać żadnych pieniędzy. A sprzedaję to auto za dwa tysiące dolarów, tak, za dwa tysiące dolarów. I wam powiem, że dla mnie to jest, dla mnie to jest, dla mnie to jest, a dla mnie to jest okej. Tyle, na tyle liczyłem, na pewno bym nigdy nie sprzedał tej B M ki za więcej na ulicy. Nikt by mi za nią nie dał. Chociaż ładnie wygląda z wierzchu. Może ktoś by ją kupił na części, ale, ale raczej nikt by mi za nią więcej pieniędzy nie dał. A choćby dlatego, że są mile, bo kiedyś ją chciałem sprzedać, kiedy miała sto siedemdziesiąt tysięcy mil i po prostu Nie podawałem, nie podawałem przebiegu <laughs> na tym, bo chciałem zobaczyć, jakie będzie zainteresowanie. No i powiem wam, że miałem około trzydzieści maili dziennie właśnie z zapytaniem o więcej informacji o tym samochodzie. Ale po prostu jak podpisałem, jaki jest, jaki jest przebieg, to każdy po prostu rezygnował. Także wiedziałem, że nikt tego nie kupi i, i na ulicy wiem, że nie sprzedam. A oddając, będę oddawał to auto po prostu w zamian, tak jakby, i będę dodawał pieniądze do mojego nowego auta. Zaoszczędzam trochę na podatku, to będzie jakieś sto czterdzieści dolarów, no ale zawsze coś. Także, a, także no coś tam jest. No i w sumie tyle liczyłem, że tyle dostanę. Tyle chciałem dostać za to auto, żeby po prostu wyjść na, na swoje. No i akurat tyle mi dali, nawet nie musiałem się z nimi kłócić. Um, przeliczając, kiedy dałem za nią dziesięć tysięcy dolarów osiem lat temu, minus te dwa, no i minus skrzynię, tam tysiąc, tysiąc pięćset dokładnie, bo wykupiłem sobie dożywotnią gwarancję na skrzyni. A za trzysta dolarów plus dwieście, także wyszła mi skrzynia tysiąc pięćset dolarów. No powiedzmy, że miało to wyniosło jedenaście i pół tysiąca dolarów, razem już z zarejestrowaniem, z podatkami, ze wszystkim. A i z naprawą skrzyni. O, tu już tutaj zjeżdżam. Także przeliczając to na te osiem lat, to auto mi wyniosło może jakieś, no, jedenaście, dziewięć, no jakieś tysiąc dolarów prawie, niecałe, no tysiąc prawie dolarów, około tysiąc dolarów na rok. I myślę, że to jest zajebisty, zajebisty deal. Bo, bo tysiąc dolarów na rok za auto, które, które bardzo dobrze mi służyło. Mam tyle super ciekawych wspomnień z tym autem, że, że naprawdę warto było i zawsze byłem z niego zadowolony. I ogólnie auto jest pokaźne, później zobaczycie z wierzchu, jak to wygląda z zewnątrz. Um, no nie wiem, ogólnie jest, ogólnie ta B M K była dosyć taka doładowana, jeżeli chodzi o opcje, nie miała tylko nawigacji. Um, bo mam oryginalny właśnie, oryginalną naklejkę z szyby, ile kosztowała, kiedy była nowa, kosztowała czterdzieści siedem tysięcy dolarów, bo, a na przykład w porównaniu wam powiem, że inne B M ki właśnie trójki w tych czasach, a mniej więcej z tym, znaczy no to, były, to było nowe auto, kosztowały po około trzydzieści pięć, no nie, także ona była dosyć doładowana, bo ma taki, ma za sam kolor była dopłata siedemset, za koła z tym znaczkiem M-ki było tam kilkaset dolarów, O-, ogólnie ma dwanaście głośników, subwoofery, y, ma sport package, cold weather package, a premium package ma. O, gdzie? Okej. Na razie pojadę właśnie na ten truck stop, żeby wam pokazać, a później pojadę do tego dealera.
U dealera nie będę nagrywał, no nie? Także, także sorry. Podejrzewam, że jak tutaj teraz właśnie nagrywam, to będziecie widzieli, że to mruga. A to tak naprawdę nie mruga. Tylko po prostu kamera jakoś na jakichś częstotliwościach nagrywa po prostu, że nie łapie jakiegoś tam sygnału z L E D. To, co kiedyś ktoś mi napisał w komentarzach i dziękuję za, za to. Dziwiłem się. Kiedyś nagrywałem też z auta, to żeście też mnie pytali, dlaczego tak mruga. Tak naprawdę to nie mruga. O, no i co? Zaraz tu zajadę na truck stop. To wam pokażę, jak auto wygląda z wierzchu. Jak widzicie, już nie wieje, bo wcześniej to piździło. Tu miał być truck stop gdzieś. A po auto jadę sto trzydzieści mil, bo może tam. Po moje auto jadę sto trzydzieści mil. Jeszcze nigdy tak daleko po auto nie musiałem jechać. Ale cena jest taka mojego nowego auta, że po prostu, że po prostu warto jechać. Wczoraj byłem właśnie z Tomkiem, z tym chłopaczkiem, co ma niebieską R jeden. Byłem je oglądnąć, a zapłaciłem depozyt, ale musiałem dostać po prostu kontrakt od dealera, później z tym pojechać do mojego banku, bo oczywiście biorę pożyczkę, nie kupuję za, za gotówkę. Oczywiście mam dosyć dużą wpłatę, ale to już się nie będę wam chwalił ile. Ale kurde, nic tu nie ma, muszę nawrócić chyba. No nie ma truck stopu, no sorry. Także, <clears throat> także będę miał nowe auto dzisiaj, a B M ki już nie będę miał. Ten dealer jest, w którym będę kupował, stąd jakieś piętnaście mil jeszcze mi zostało, także cieszę się, że B M K dojechała w ogóle, bo ogólnie nie jeździłem z nią, nią takie, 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 takie długie trasy. Znaczy długie, no to nie jest długa trasa, sto trzydzieści mil, ale, ale po prostu nie chciałem ryzykować. <laughs> Ja nią jeździłem przez ostatnie dwa lata, wiedząc, że w każdej chwili może, może coś się spierdzielić. No ale nic się nie stało, bardzo dobre auto. Ogólnie auto te E czterdzieści sześć dwa tysiące jeden do dwa tysiące trzy, bo te auta znam najbardziej. Jeszcze dwa tysiące cztery nigdy nie miałem, nigdy nie miałem okazji jeździć, ale są naprawdę super auta, wam powiem, i że gdybym znalazł taką właśnie z małym przebiegiem, to jeszcze chciałbym sobie kiedyś kupić, bo naprawdę jest super wygodne, jest super, super się nią jeździ. Kiedy ją kupiłem, kiedy to zawieszenie jeszcze było w miarę, znaczy w miarę, no było dobre, mogłem jechać sto dwadzieścia mil na godzinę, trzymając sobie kierownicę jednym paluszkiem i, i, i po prostu było zajebiście. W ogóle nie było żadnego stresu, że coś się może wydarzyć, że może mi się tam kierownica przekręci czy coś. Po zakrętach było naprawdę Naprawdę bardzo dobre i no to ogólnie auto jest mega, także bardzo szkoda mi się z nią rozstawać teraz. Gdzie ja wjechałem? Jezus Maria, znowu pola, pola, pola i pola będą. Muszę gdzieś nawrócić. A także me, auto jest mega i polecam. Oczywiście trzeba kupić w dobrym stanie. Ja ją kupiłem, ja byłem drugim właścicielem, także gostek, który ją oddał do dealera w ten sam sposób, jak ją dzisiaj oddam, oddał ją dzień wcześniej i ja ją na drugi dzień kupiłem nawet. Także i kupiłem ją u dealera B M W. A tak sobie nielegalnie nawrócimy. Kupiłem ją u dealera B M W, także zmienili mi przy okazji opony, w ogóle się o nie nie pytałem, także podawali mi parę takich, a podopełniali płyny. Także autko było super, robiło wrażenie, kiedy było nowe. No a teraz, teraz też nawet wygląda, jak ktoś, ktoś nie widzi z daleka tej pobitej maski. O, jeszcze jakiś gostek mi uderzył w drzwi, a to było na parkingu w pracy. Nie wiem, czy tam policja nie jest, także schowam kamerę. Sorry za to. Nie chciałbym jeszcze mandatu. O, to nie policja. Nie chciałbym jeszcze mandatu dostać dzisiaj. No tu nie podjadę, bo tu będą od razu. Myślę, że co ja robię? Patrz, jakie mają kufereczki. Jestem na takim zadupiu, że naprawdę aż się bałem tutaj sam jechać, jakby mi się auto zepsuło albo cokolwiek. Ale... No ale no praktycznie można powiedzieć, że dojechałem. Także naprawdę jestem bardzo zadowolony z tego auta. Dużo przeżyło. Jak coś się zepsuło, zawsze wszystko robiłem sam, wszystko naprawiałem sam. Nauczyłem się dużo, dużo właśnie mechaniki na tym samochodzie. Osiedziałem się właśnie na forum E czterdzieści sześć fanatic, fanatics kropka com. Tam dużo siedziałem i po prostu jak te auta były jeszcze takie, można powiedzieć, że każdy mówił wow na nie. Także dużo się nauczyłem mechaniki. Ogólnie praca przy tym samochodzie, jeżeli chodzi o mechanikę, to jest normalnie niebo a ziemia w porównaniu do innych. Wszystkie śrubki się odkręcają normalnie, a nie ma jakichś problemów z odkręcaniem śrub czy coś takiego, także naprawdę mega, mega fajnie się nawet robiło przy tym samochodzie. Zmieniałem sobie kiedyś termostat, zmieniałem sobie tam no dużo, dużo, dużo różnych rzeczy zmieniałem, ale to nie zmieniałem dlatego, że musiałem, tylko po prostu, bo chciałem mieć autko na cacę, no nie, także i sam, sam to robiłem, także to mnie kosztowało praktycznie grosze. A ogólnie jeżeli chodzi o ceny właśnie części, bo każdy myśli, że w B M W są drogie części, to wam powiem, że to wam powiem, że ceny były tańsze Ceny były tańsze niż, niż na przykład do mojej mamy Pontiaca, która, która na, podam wam taki przykład, kiedyś wymieniłem, wymieniałem pompę paliwową, bo to, to siada, a szczególnie przy dwieście trzydziestu pięciu tysiącach mil. Także wymieniłem pompę u siebie, zapłaciłem sto sześćdziesiąt dolarów za oryginalną pompę. Znaczy to była O M pompa, czyli była oryginalna, czyli ten producent, producent to jest V D O i on produkuje właśnie dla B M W te pompy, ale po prostu tylko nie było znaczka B M W na tej, na tej pompie, tylko było V D O. I zapłaciłem za nią sto sześćdziesiąt dolarów, a kupiłem, a mojej mamie się też zepsuło kiedyś, pompę była do wymiany w jej Pontiacu. Ten sam rocznik to był Pontiaca i za pompę zapłaciliśmy dwieście pięćdziesiąt dolarów. I to nie była oryginalna. Także, bo oryginalne były droższe. <laughs> Także naprawdę części nie są takie drogie, jak się może wydawać. Nie wiem, jak jest w Polsce, ale wydaje mi się, że jest podobnie. Chociaż w Polsce i tak jest wszystko drogo. Niestety. Ale no cóż, nie wiem za bardzo, co wam więcej powiedzieć o tym aucie. Jakbyście mieli jakieś pytania, to dajcie mi w komentarzu. O kurwa, to tu... Nie, nie, to nie. Fajnie, telefon mi spadł. Zajebiście. A zaraz zrobię walk arounda, no nie? Także jeżeli chcecie się popatrzeć na to autko, jak wygląda z wierzchu, to zaraz będzie walk around. Ja tu zrobię cięcie, bo tak jak już mówiłem, nie wiem co o czym gadać, może sobie jeszcze przypomnę, to przy walk aroundzie wam powiem. Ale widzicie, gdzie jadę. O, jeszcze wam powiem, że jadę na wioskę. Taką dwa tysiące ludzi miasteczko, jest dwóch dealerów. Tam jest duży dealer Forda i taki mniejszy dealer Chryslera. I, i oni mają tam różne auta. Ford ma przeważnie same Fordy, akurat tam. A tutaj jadę do, do tego, do dealera Chrysler, Dodge i, i Jeep. Ale to nie jest powiedziane, że kupię Chryslera, Dodge'a lub Jeepa. A jakie autko? To zobaczycie właśnie w następnym filmiku, bo na pewno zrobię relację i, i zobaczycie. Tutaj jeszcze muszę przejechać dziesięć mil. dziesięć czy jedenaście i, i będę i będę, będę, będę u tego dealera. Jak widzicie, fajne drogi, same pola. Jeździliśmy ostatnio właśnie motorami po tych drogach. Bo tak nie, no nie tutaj akurat, ale tam troszkę wcześniej, jakieś pięćdziesiąt mil wcześniej.
Bo się udał dosyć, dosyć wyjazd, pierwszy wyjazd w sumie. Ale to dzisiaj nie jest o motorach, dzisiaj jest o, o samochodach. <laughs> Także słucham sobie muzyczki, paktofoniki i zasuwam, no nie? I następny filmik będzie właśnie z auta, a już z nowym autem, także zobaczycie, jakie mam auto. A jak może zgadniecie, jakie auto, to piszcie w komentarzach. Zobaczymy, co to będzie. No, także robię teraz kata i później zobaczycie B M K z wierzchu, jak wygląda. I, i, i po prostu tyle, no nie? <laughs> Także heja. Właśnie. Patrzcie, właśnie w tym miasteczku będę kupował auto, takie malutkie. dwa tysiące ludzi. Bardzo małe. Ale jeszcze zanim pojadę do tego dealera, jadę coś zjeść, bo jestem głodny. A nie chcę na głodnego podpisywać papiery. Chyba tu kiedyś, chyba tu ostatnio widziałem Subwaya. Kurde, płyta mi przycina. O!
Jest, jest gang. Trzy Y na mikrofonach. Hej.